Crowdfunding, czyli po polsku coś w rodzaju współfinansowania, to pomysł polegający na tym, że jakaś inicjatywa jest publikowana w internecie, a jej autor prosi o wpłacanie środków od złotówki do kilku tysięcy złotych, by mógł ten cel zrealizować. W Szczecinie powstała platforma internetowa ułatwiająca kontakt beneficjentów i sponsorów, choć lepiej brzmi zwrot partnerów. Mowa tu o platformie Wspieram To.
Wspieram to jest polską platformą finansowania kreatywnych pomysłów. Jest to miejsce, gdzie każdy może umieścić projekt wydania książki, płyty, zorganizowania wydarzenia, na który nie miał wystarczających środków, a społeczeństwo może ten projekt sfinansować w zamian za adekwatne nagrody.
Dzięki Wspieram To zrealizowanych zostało wiele inicjatyw i przedsięwzięć. Znajdą się tu pomysły na dofinansowanie spektakli teatralnych, projektów fotograficznych, zakupu sprzętu muzycznego. Jedna osoba ma marzenie, a inni pomagają je spełnić, dostając za to drobny upominek, na przykład piosenkę z dedykacją. Jest to krok w stronę budowy globalnego, wspierającego się społeczeństwa.
To wygląda tak, że autor, umieszczając projekt na naszej platformie, promuje go intensywnie wśród najbliższych, wśród grup zainteresowanych daną tematyką, więc w ten sposób ludzie trafiają na ten pomysł i mogą przyczynić się do jego realizacji. Oczywiście można również wyszukiwać projekty na zasadzie ulokowania autora, że tak się wyrażę, czyli można poszukiwać projektów ze Szczecina, z województwa albo z jakiegokolwiek innego miasta.
Twórcy platformy Wspieram To wychodzą do ludzi nie tylko wirtualnie, ale i twarzą w twarz, zapraszając na spotkania, podczas których konsultowane będą inicjatywy wymagające wsparcia. Jedno z takich spotkań odbędzie się w najbliższy poniedziałek, 6 października.
Chcemy porozmawiać z tymi, którym mogło zabraknąć wcześniej tej śmiałości, tej pewności siebie i porozmawiać otwarcie jak człowiek z człowiekiem, doradzić, czy to rzeczywiście dobry pomysł, jeśli tak, to jak następnie dalej zadziałać. A być może będzie to po prostu rozmowa przy kawie, być może po prostu rozszerzenie naszych konkretnych kręgów znajomości.
Czym jest platforma i kto może z niej skorzystać? Wystarczy wejść na stronę Wspieram To i sprawdzić. Dotychczas inicjatorzy mogą się pochwalić dziesiątkami spełnionych marzeń.